Maja, jesteśmy zaraz po wyrzuceniu ciebie z boiska, dostałeś czerwoną kartkę. Powiedz dlaczego?
No ciężko mi skomentować teraz na gorąco po prostu tą sytuację, bo ja po prostu stałam przed piłką, dziewczyna we mnie kopnęła, no i dostałam za to drugą żółtą kartkę. Moim zdaniem sędzina totalnie no odklejona, już brzydko powie, brzydko mówiąc. No ale mecz się jeszcze nie skończył, mam nadzieję, że dowieziemy ten wynik dwa jeden, bo moim zdaniem należy nam się. No i, no i tyle, czekam na końcowy gwizdek.
Jest jakieś usprawiedliwienie za sędzi za tą decyzję na, e, o czerwonej kartce dla ciebie?
Moim zdaniem nie ma, no.
Zapytam cię jeszcze o tą twoją bramkę, ładna bramka, można tak powiedzieć?
No tak, no minęłam z dwie dziewczyny, no i uderzyłam po długim słupku. Myślę, że okej, i as- asystę też mam, no i moim zdaniem niepotrzebna ta kartka teraz, no i tyle.
Wdało się trochę agresywności pod koniec meczu, dużo czerwonych, e, żółtych kartek. Jak myślisz, z czego to wynika?
Myślę, że no szarpany mecz, ale też y, historia meczów y, rekordu z Wodzisławiem to po prostu za, to są zawsze ostre mecze. Y, zawsze tak samo ostatni mecz nasz tutaj pucharowy też y, posypało się kartek, emocje do ostatniej minuty i po prostu z Wodzisławiem zawsze gramy takie horrory.
Jak zapamiętasz ten mecz tak na koniec już patrząc?
No, no ciężko mi teraz powiedzieć na gorąco, ale no na pewno bardzo emocjonujący i mam nadzieję, że skończy się wynikiem dwa jeden dla nas.
Dziękuję ci bardzo. Julia, emocjonujące spotkanie, chyba dobrze nazwane hitem kolejki.
Dokładnie tak. No my zawsze z Wodzisławiem mamy ciężkie mecze. No i są to najlepsze mecze, tak myślę.
Taka nerwowa końcówka się trochę wdała, żółte kartki, czerwone kartki. Jak myślisz, dlaczego aż taka nerwówka była pod koniec?
No myślę, że to są derby Śląska jednak i no ciężki mecz, każdy walczy, żeby zdobyć punkty, no i jest nerwowo.
To był dobry mecz w twoim wykonaniu po tej jednej bramce dzisiaj?
Myślę, że mogłam lepiej, ale, ale dopisuję bramkę na swoje konto i myślę, że było ok.
To dziękuję, życzę powodzenia w Łodzi. Patrycja, porażka dzisiaj twojego zespołu, ale chyba jednak nie było tak źle.
Nie no, nie było źle. Myślę, że mogłyśmy lepiej zagrać, brakowało tej skuteczności. E, Przeciwniczki też grały dosyć agresywnie, bo było bardzo dużo żółtych kartek, ale uważam, że zagrałyśmy dobrze i w następnych meczach musimy wszystko wygrać i chyba będzie dobrze.
Dużo było twoich takich rajdów przez środkową strefę boiska. Chyba bardzo dobrze, cieszy to.
E, No tak, staram się jak najlepiej i ch- chciałyśmy, chciałam, żeby bardzo, <laughs> żebyśmy wygrały, e, no lecz nie udało się, no i, no i trudno bywa.
Ta stracona bramka y, zaraz po tym, y, pod golu Julii Piętakiewicz, to chyba boli, tak szybko stracony gol.
No oczywiście, że boli, bo jednak przez to przegrałyśmy, lecz, lecz no idziemy dalej i, i tyle.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Hania, wygrywacie dzisiaj, ale to był naprawdę emocjonujący mecz tutaj w Wodzisławiu Śląskim.
No tak, no był taki wyrównany mecz, ale myślę, że jednak na naszą korzyść. My tutaj prowadziliśmy piłkę i to my mieliśmy więcej sytuacji.
Jak myślisz, zaczęła się wdała taka nerwówka pod koniec meczu, tracicie bramkę, później strzelacie żółte, czerwone kartki. Z czego to wynikało?
Nie wiem, myślę, że trochę braku koncentracji do nas, że, że powinniśmy jednak utrzymywać to do końca meczu, a no a tego nie zrobiliśmy, no ale strzelamy bramkę na koniec i to jest najważniejsze.
Wasz następny rywal S M S Łódź, jak myślisz, jak to spotkanie w województwie łódzkim może wyglądać?
No, w pierwszym meczu byli, graliśmy w okrojonym składzie, teraz będziemy, myślę, grać w najmocniejszym, więc mam nadzieję, że, że po trzy punkty.
Realnie się teraz stało, że zakwalifikujecie się do półfinału w C L J?
No, na razie musimy myśleć o następnych meczach i w każdym zdobywać trzy punkty i to jest najważniejsze.
Dziękuję Ci bardzo.